Uszanowanko. To jest takie małe sprostowanko, bo ten odcinek, co oglądacie teraz, to mieliście go oglądać w środę 12 marca, ale z tego powodu, że miałem problemy z YouTube'em, oglądacie go no teraz. Dobra, ja nie przedłużam. Miłego oglądania. Hej, hej, siemano, tutaj Salman. No, chyba wiecie, kto tutaj, no ale dobra. No i witam was w kolejnym odcinku LCPDFR. O, ludziska. W razie czego, to wybaczcie, jeżeli będę brzmiał inaczej, albo będę musiał kaszlnąć, ale czyściłem dzisiaj kompa, czego nie robiłem od bardzo dawna. O dziwo dużo kurzu w nim nie... Mogę się pochwalić tym, że karta graficzna i... Nie, karta graficzna, procesor i płyta główna były tak czyściutkie, jakbym dopiero co je kupił. Tak więc bierzcie przykład ze mnie. To się dbało o komputer. Ale dobra, ja nie będę się na te tematy wyrażał, bo ja to jestem w ogóle tam dupa, ja tam potrafię zakurzyć komputer, że nie będzie działał w ogóle, ale okej, okej. No, tak więc nałykałem się kurzu, mogę kaszleć, mogę brzmieć inaczej, gardło mnie troszeczkę boli, ale jest okej. Swoją drogą, no nagrywam to dzień przed premierą Titanfalla.
Attention all units, we have a report of criminals disturbing the peace on Manganese Street.
Chcę. Dzień przed premierą Titanfalla. Po prostu mega się najarałem na tą grę. W ogóle mam już ją na dysku zainstalowaną. No, dostałem przedpremierówkę, bo kupiłem sobie i czekam na 13 marca, żeby to nagrać. I myślę, że najpierw ogarnę na singlu, jak to wszystko działa, ta gra, a dopiero potem ruszę w bój multiplayerowy. No. Jak już ruszę w ten bój, to po prostu nauczę się grać i bardzo chętnie pogram sobie z wami, czyli z moimi kochanymi widzami. Lol, on jest niewidomy na jedno oko. Chyba jest niewidomy na jedno oko. Aha. Otwórzmy proszę drugie drzwi.
Hold it right there!
No, ciekawe zlecenie.
Put that gun down.
You're under arrest, you freak!
No, zamknij się. No naprawdę, trzech tutaj żuli tutaj robi awanturę. Ja muszę przyjeżdżać się tym zajmować, no naprawdę. Jakby policjant nie miał nic lepszego do roboty, nie? Ale... No pewnie, oj, sorry. Ty wsiadasz tutaj.
Stop where you're going! Holy shit! If you know what's good for you, you won't move!
<clears throat> Nie, naprawdę. Nie zdziwcie się, jeżeli będę w Titanfallu wyzywał, przeklinał, tam wszystkich obrażał, bo znając życie będę w to lamił jak diabeł. To ciebie muszę stąd wyprowadzić w tradycyjny sposób. Ta, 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 bo po prostu najnowsza strzelanka na mojej półce to jest, słuchajcie, Far Cry. A jak wiadomo... Aha, press E. A jak wiadomo, Far Cry jest już troszeczkę stary. <coughs> O, to jest to, o czym mówię. Far Cry jest już troszeczkę stary. No i po prostu jestem lama, jeżeli chodzi o strzelanki. Nigdy mnie Battlefield ani Call of Duty nie kręciły, tak więc Titanfall to jest moja najnowsza strzelanka. Dlatego jestem taki najarany na tą grę.
Excuse me!
No, jesteś wolny.
Stop right there!
Jesteś wolny. Możesz iść.
Okay, you can go. Just stay out of trouble.
<sighs> A właśnie. Stryk, załatwiłem sprawę.
Come on, people, no rubbernecking.
Yo, yo, yo. Jeszcze tylko tego. Pyk. Wysiadka.
I'll sue your ass!
No, powodzenia. Ty też jesteś wolny. Do widzenia panom. Widzicie? I kto powiedział, że ja jestem surowy policjant? No kto?
This is Control. I need assistance for a shooting on Galveston Avenue.
Biorę. Te trzaski to sorry, ale to nie moja wina. To jest wina moda, wina tego właśnie radia policyjnego. Nic na to nie poradzę. Mógłbym to wycinać, ale to by było, słuchajcie, naprawdę trudne. O! Dobra, szybkie cięcie, dużo się nie stało.
Suspect heading south on Galveston Avenue on foot.
Zaraz go zdejmę.
Looks like he's going northbound in Middle Park West.
Jest chyba bezpiecznie. Podkreślę słowo chyba.
Okay, don't be a sicko. There's nothing to see.
No i co tak leżysz? Frajer. Najpierw taki kozak, nie? Tam chodźcie chłopaki, postrzelamy do policjantów, nie? A teraz takie dzipaki. Poczekajcie chwilę. Okej, I'm back, I'm back. Dobra. Ciśniemy dalej. Auto jest całe. Ty, ono na serio jest całe. No dobra, no nie do końca, ale jest całe.
Available units respond to a reckless driver on Frankfort Avenue.
Ja nie mogę. Tyle się dzieje. Ach, ta akcja, te pościgi, te wybuchy. Jedziemy prosto. Fuck, no musiał skręcić tam, gdzie ja właśnie przejechałem. No, jest dobrze, prowadzę doskonale. No i ciołek jedzie dokładnie tam, gdzie ja stałem. Masz obowiązek zjechać.
Pull over to the side of the road.
Exit your vehicle. Dobra.
Give up and I'll go easier on you.
O nie, to my się tak nie będziemy z tą ciaku bawić.
Whoops, here we go, in pursuit.
O, to było epickie. Włączyłem menu pościgu.
Units report a criminal fleeing a crime scene on Court Street.
Ten manewr nigdy mnie nie zawiódł. Szybko, zablokujmy mu koła. To jest w ogóle przestępca z więzienia.
Suspect has abandoned vehicle and is continuing on foot.
Poddaj się. Dobra, aresztujcie go, chłopaki.
You're fucked now, Singao.
Ja go mam skuć? Nie.
Put your hands on your head and don't try anything stupid.
Hold it right there!
Co ty odwalasz, powaleńcu?
Hold it right there, I'll shoot! I see you!
Mogę go zastrzelić? Proszę.
Please place your hands on top of your head.
Good job, boys. Ale ja też chcę go zaresztować. No to dobra. Jak się przeganiało ludzi? No, jest gites. Alt E. Fuck, nie chcę włączać pościgu.
Looks like he's headed south on Court Street on foot.
Ja chciałem wam tylko poinformować o tym, że skończyłem zadanie. <clears throat> O, z tym pistoletem jeżdżę. Naprawię sobie auto w salonie. Cześć. Oczywiście maska musiała odlecieć. Zawsze maska musi odlecieć. Dobra. <clears throat> No, ciśniemy dalej. Spoko. Gdzie by można pojechać jeszcze? W jakąś wesołą dzielnicę, na przykład pod więzienie, bo tam tak fajne rzeczy się dzieją, że szok.
This is Control. Civilians report a mugging on Bismarck Avenue.
A liczyłem na kamerę filmową.
Check the car for damage.
Noż fucking. Dam, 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 dam. Złapię go spokojnie.
Suspect headed west on Bismarck Avenue on foot.
Mam go. Spokojnie. Patrzcie. Tak to się robi. Ciapciaki.
Hands behind your back.
No i co? <laughs> Ta moc. Spadaj.
Available units respond to a criminal fleeing a crime scene in Middle Park East.
No. No, jednostka jest w drodze. Weźcie tak te drzwi moje zostawcie, co? A, nie wyszło. No szwak, musiałem wybić szybę, nie? No, tak. Czy to krew? Nie, to rdza.
No.
We have the suspect in custody.
Jest okej. Roger that, officer. No i patrzcie, jaka to jest...
Units report a criminal resisting arrest on Bismarck Avenue.
Dużo bym widział wtedy, nie? O! Kamera z pierwszej osoby, nie? O! Jedziemy tak. Kto się boi, niech przewinie. Fuck. Czemu ja nie mam możliwości przewinięcia? Teraz możecie zobaczyć, co widzi Calvin, kiedy ja gram. To nie było straszne, to było śmieszne. To dopiero straszne. Zobaczyć tak bardzo pikselowany worek na śmieci, to jest straszliwe. Zjeżdżać, jedzie policja. O nie, patrzcie. No i jak łagodnie jadę. O!
Units report a criminal resisting arrest on Foothill Drive West.
<laughs>
Attention all units, we've got a criminal in a stolen car on Court Street.
O, tak, chcę to. Aha, no. Bardzo sensownie to zrobili. Jedź! A tu jest pościg, dobra. Ale zaraz, gdzie jest ścigany? The fuck? Okej. Easy. Easy. Widzicie, nawet zawodowi policjanci tak robią. O, już się bałem, że mi maska będzie zasłaniać. Już mam nazwę odcinka. Pierwszoosobowy chaos. <laughs> Nawet nie wiecie, jaka to jest radocha patrzeć, jak się teraz tak jedzie. Shit! On to tak podkreślił to słowo. Nie, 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 nie! O! Patrzcie, co to jest! Abym wybuchł. Ale ej, auto nie wygląda tak źle. Jak na jazdę na pierwszej osobie? Rzekłbym, że wygląda wyśmienicie. Jak nówka. <laughs> Jak dopiero co odebrane z parkingu. Czy mogę jechać tędy?
A sorry, ja zlecenie przyjąłem.
Looks like he's heading west on Union Drive West on foot.
Jadę do was, panowie. Hamulec awaryjny, czyli NPC? Nie, nie, nie rób tego, odpalaj. Wykorzystajmy telefon nie działa, no to wykorzystajmy trainera. Sorry, ale nie mam teraz wyjścia. A jeszcze był Police Helper, dobra. Gamoniu. <sighs> Napraw Salmanowi auto. Powinien być taki mem. Naprawił auto. Już się rozwalił. Aresztował człowieka. 5 ran postrzałowych. Bosak, to jest GTA 5, to jest ten... Aukcje. No, aukcje, dokładnie. <laughs> Walnąłem gościa tym koszykiem. Był koszyk, czy co to jest? To jest koszyk, takie ten. Na bagaże, ubrania. I kolejne szybkie cięcie. Przepraszam panią, ale no... Naprawię. Pomaluję. Sorry? Dobra. Ostatni pościg i kończymy odcinek na dzisiaj. Bo to zanim go złapię, to minie pół godziny. No fuck, musiał skręcić akurat teraz? Infernus. Nie, głąbie, debilu, frajerze! A już bym go miał. Ta, jak ja zastrzelę jednego człowieka w fabule, to już na mnie jest 20 helikopterów. A jak tutaj goście uciekają... Jest! Perfect job. Zabiłem go. Z zimną krwią. He. No patrzcie, no. Assassin's Creed mogłoby się wzorować na po prostu tej wspinaczce. Dobra. Nie, jadę motorem na komisariat.
I kto powiedział, że w GTA 4 nie ma wślizgów na masce? Są, tylko nikt nie potrafi ich wykonać. Kask. Wiesz, że mama będzie się martwić, jak się dowie, że jeździłeś bez kasku. No ale żeby wam troszeczkę umilić, to pojedziemy na komisariat, który jest tutaj, czyli troszeczkę dalej. Ale oczywiście nie pojedziemy jak normalny człowiek. No i kto tak potrafi? Pochwalcie się, kto ma takiego skilla w GTA? Ja po prostu uwielbiam motory. Uwielbiam motory to może nawet mało powiedziane. Ja w tych grach kocham motory.
Get out of your vehicle right now!
Z nimi można robić niesamowite rzeczy, no ludzie. Jaki inny pojazd potrafi się tak odbijać od wszystkich rzeczy? Patrzcie na to, zderzenie czoła. Ja to zaplanowałem. Abalaba! Co się stało z moimi rękami? The fuck? Fuck? A. Potrzebuję tego. Dzięki. Wow! Haha! What the fuck? Gdzie ja się znalazłem? Co to za miejsce? Patrzcie na mój wskaźnik życia. What the fuck? Dobra. To było na tyle. Widzimy się w Titanfallu, to już jutro. Dobra. Ja się z wami żegnam. Ale kit. Dobra. Cześć.